Zobaczcie. A muszę tak przyłożyć. Proszę bardzo. 71. Jest! <laughs> Cześć, witamy wszystkich miłośników wędkarstwa, a zarazem sympatyków kanału FishingWay Channel. Dzisiaj kolejna nasza wyprawa oczywiście z Jurkiem. Jurek jak zwykle po tamtej stronie kamery. Przyjechaliśmy dzisiaj.
Witam wszystkich.
<laughs> Przyjechaliśmy dzisiaj połowić szczupaka i okonia. Także zobaczymy, jak dzisiaj nam pójdzie. Po ostatnich opadach przybyło tutaj wody i to sporo. Na tym łowisku jest to woda PZW. Pogoda jak na razie dopisuje. Mam nadzieję, że chyba burza jakaś nie przyjdzie, bo coś tam zapowiadali, Jurek, nie? Że ma być burza.
Oby nie.
No, oby nie. Do wieczora mamy 3,5 godziny łowienia, także myślę, że uda nam się co połowić. Bo jak nie nam, Jurek, Komu będzie brała?
To komu?
Także tyle wstępu, a my idziemy, bo czasu mamy nie za dużo, 3,5 godziny, tak jak mówię, i mam nadzieję, że coś dopiszę. Na razie to tyle wstępu. Hej! Mam rybę. Nieduży szczupaczek widzę. Tam jest. Gdzie ty tam idziesz? Ej, taki pistolet. No i mamy cię. Zobaczcie, taki ze 42-3 cm, może 40. Dobra, mniejsza o to, wyczepimy go i zaraz go wypuścimy. Jak widzicie, taki sobie. Zaraz go tu wypuszczę. Wyjeżdżaj. No. Hop siup. I tyle. Jest rybka. Nie wiem co. Nie widzę. Ale szczupak chyba. Nie garb, ale garb. Ja pierdziu. Ale piękny. Masakra. A za nim następny. Taki duży.
To ma około 40 cm. Ja cię kręcę. To mi się podoba. Zobaczcie, jaki garbus. Ja cię kręcę. Nie myślałem, że ma 40, ale nie ma 40, bo ma 38. Dokładnie. 38. Tak. 38 cm. Wypuszczam garbusa. 38 cm. Odjeżdżaj. No, co ci jest? A już symulował. <laughs> 42,8. 42,8 cm. Także zobaczcie, pokażę wam. Jest tu dokładnie 42,8. I 40, prawie 3. Wypuszczamy go. No, a on musi odpocząć trochę, ale nic mu nie będzie. Zaraz sobie odpłynie, tylko nabierze wigoru. Trochę się zmęczył. No, hop, o, <laughs> widzicie? Jaki cwaniak? <laughs> Tylko go spróbujcie ruszyć, to od razu. No i zobaczcie, idziemy z Jurkiem sobie. Kolego, gdzie idziemy?
Przed siebie.
Przed siebie. Na wodę idziemy.
Idziemy przed siebie zobaczyć na nowe łowisko i zobaczymy, jak będzie wyglądało.
No inne miejsce, nie nowe łowisko, tylko inne miejsce. No i to się trzeba przedzierać. Wiecie, nie zawsze jest fajnie, czasami jest brzeg bez roślin, a czasami... A tu nie jest jeszcze tak najgorzej, wam powiem. Także spoko. O, tutaj jakieś 2-3 stanowiska sobie obierzemy i będziemy próbowali tu coś wydłubać. Tylko że ten wiatr wkurzający jest, bo się robi coraz silniejszy, Jurek.
No, na wieczór zapowiadają jeszcze bardziej mocno.
Tak, na wieczór zapowiadam jeszcze bardziej mocny i to nas niepokoi, bo po prostu... Zobaczcie, jaka fajna woda tu jest też. W miarę czysta, jakby widać. Ale czy tu coś będzie? Ale trzeba spróbować, dobra. No i zobaczcie, jakiegoś tutaj udało się wydłubać. Konkursowy, jakbym powiedział. Zawodniczy, o.
20 to ma i punktowałby. Robiłby punkty. No. Także hop do wody. Dobra.
Wyjechałeś do brzegu czy do środka?
Zaraz mi trawę nie dawaj podbieraka, myślę, że to nie trzeba.
Poczekaj chwilę. Kurwa, w jakąś żyłkę się zaplątał. Chyba nie stoi.
Aj, spiął się. O, już siedzi znowu. Ale to nie jest duży. Ach, spiął się. <laughs> Gumkę ściągnął. Poprawimy gumkę z powrotem. Dobra. I rzut po następnego. Gdzieś tutaj przy tych roślinkach stoją. Tylko ciężko przeciągać przez te rośliny. Na tym delikatnym kiju, ale jakoś sobie radzę. Siedzi następny, ale ten mniejszy, zdecydowanie mniejszy, ale biorą. Taki maluszek tym razem. Oddaj gumę. Widzicie?
O, jest. No chodź, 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 maluszku. O, aleś to połknął. Panie kolego. Woda. Znowu gumkę muszę poprawić, bo ściągnął. Cały czas tutaj coś stuka, ale to są nieduże. Ale jak zwykle frajda jest. Tym razem nie ma nic. Jest rybka, ale to nieduży szczupaczek. Taki maluch. Chodź tu.
Aj, zobaczcie. Taka kruszyna nieduża, ze 40 cm, ale jest. I jak widzicie, taki nieduży 40, może nie ma 40 cm, ale wypuszczamy gościa. Odpływaj sobie. No, tak.